Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym daily vlogu. Ja zazwyczaj nie nagrywam filmów w niedzielę, dlatego że niedziela to jest taki nasz dzień teraz rodzinny i spędzamy go razem, ale ten weekend jest akurat inny z racji tego, że później wyjeżdżamy i musimy się ogarnąć z różnymi sprawami. Mi się dzisiaj udało umówić na spotkanie, ale o tym może opowiem Wam później. Natomiast wczorajszy dzień był po prostu pod znakiem pracy, dlatego dzisiaj wstałam szybko, obudziłam się około godziny ósmej, teraz jest około godziny dziesiątej czterdzieści pięć. Przyszłam się do Was przywitać do McDonalda i powiem Wam, że nie spodziewałam się, że w niedzielę McDonald's będzie tak dużo ludzi i za chwilkę uciekam na pociąg. Ale zanim Wam wszystko opowiem, to najpierw mała czołóweczka.
Sun is shining, but the rain is welcome too. Friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around, and then I remember.
Ja wczorajszy cały dzień spędziłam praktycznie przy laptopie. Udało mi się zmontować i zaplanować na kanale trzy filmy, więc jestem z siebie zadowolona. Teraz zostały mi kolejne trzy filmy do nagrania i do zmontowania w środę. I jeżeli uda mi się to wyzwanie, to będziecie mieli filmy na cały okres mojego wyjazdu i nie będę ukrywać, że trochę mi się wczoraj nie chciało montować aż trzech materiałów, w tym vloga z festiwalu, bo wiecie, montowanie filmów z koncertu jest bardzo takie długotrwałe i upierdliwe, bo oprócz klipów, o których mówię i które się bardzo fajnie i bardzo szybko montuje, to niestety są jeszcze klipy z muzyką i trzeba je dobrze powycinać, trzeba w miarę powybierać na przykład refreny czy charakterystyczne momenty piosenek albo fajniejsze momenty. Do tego trzeba pilnować, żeby to miało dwadzieścia dziewięć sekund, żeby nie wyleciały prawa autorskie, bo możecie cytować dany utwór muzyczny do trzydziestu sekund, więc ja zawsze dla bezpieczeństwa robię dwadzieścia dziewięć. I jeszcze w dodatku przez to, że ta scena była taka wysoka, to ja widziałam artystki i też byłam w stanie nagrywać artystki na festiwalu, kiedy podeszły do samego przodu. Więc musiałam po prostu powycinać te fragmenty, bo często odpalałam szybciej nagrywanie, na przykład nagrywałam pół lub trzy czwarte piosenki, nie wiedząc, kiedy artystka podejdzie, więc musiałam to po prostu powycinać. To zajęło sporo czasu, ale cieszę się, że wczoraj poświęciłam na to, wiecie, dużo e, uwagi i czasu, bo dzięki temu mam fajnie zmontowany film e, i jestem z tego powodu zadowolona. Dzisiaj też chciałabym nagrać Q and A, ale powiem zupełnie szczerze, że nie wiem, czy się wyrobię. E, Zobaczymy, ile mi zejdzie dzisiejsze spotkanie, bo ja dzisiaj jadę do Rydy, E, umówiłam się ze znajomymi e, i będziemy szli razem na obiad. E, dodatkowo też właśnie pewnie na jakiś spacer. I potem, nie wiem jak to się poukłada, chciałabym pójść do nas do parafii na mszę i po prostu wtedy wrócić do Władysławowa, ale nie wiem jak to będzie wyglądało. I zawsze wam narzekam na wiatr. Dzisiaj już, jak tylko wyszłam z domu, pożałowałam, że nie wzięłam opaski do włosów, bo słuchajcie, jak zawsze wieje tutaj we Władysławowie, to dzisiaj są poważne ostrzeżenia przed wiatrem. Dzisiaj jest po prostu, no wiecie, taka wichura typowa i wyskoczyłam tylko tak w tej sukience i teoretycznie jest ciepło, a ten wiatr jest tylko taki chłodnawy. Mimo wszystko zrobiło mi się trochę chłodno, ale mówię, bez sensu, nie będę zabierać kurtki, bo zaraz będę w pociągu, więc jest to kompletnie bezużyteczne, a prawdopodobnie w Redzie aż tak nie wieje, bo u nas, wiecie, jednak jest dalej od morza, więc ta pogoda jest dużo stabilniejsza i zawsze w Redzie jest cieplej, więc też nie chciałam ze sobą tachać znowu kurtki, która będzie mnie grzała, wiecie, w plecy, z której nawet nie skorzystam. Za chwilkę też postaram się nagrać tutaj outfit i może rankingi, chociaż mam nadzieję, że się wyrobię czasowo. Trochę się boję niedzieli, jeżeli chodzi o pociąg, bo boję się, że będzie bardzo dużo ludzi, ale zobaczymy, jak to się poukłada. Więc ja teraz zabieram się za TikToki i wykorzystuję czas, że wyszłam <laughs> trochę szybciej, bo wszyscy wychodzili z domu, wiecie, bo też właśnie moja siostra z mężem i tam ze znajomymi pojechali właśnie sobie na taki mały wypad i normalnie bym z nimi pojechała, tylko że to plan się urodził wczoraj wieczorem, a ja już od kilku, no, od tygodnia byłam umówiona z moimi znajomymi i po prostu nie chciałam tego przekładać, więc stwierdziłam, dobra, wy jedźcie tutaj, ja pojadę tutaj, nie mam żadnego problemu, spiszemy się i po prostu razem gdzieś tam o tej samej porze wrócimy. Może po prostu do nich dołączę wieczorem, jak będą gdzieś wychodzić, ale to jeszcze jest plan w powijakach. Oczywiście miałam rację, w Redzie jest dużo cieplej niż we Władysławowie, jest wiatr, ale nie aż tak intensywny, a ja jestem już Casa di Paolo i słuchajcie, czekam na moich znajomych, bo miałam tak pociąg, że byłam te dwadzieścia minut szybciej, dlatego pomyślałam, że po prostu wejdę i zajmę stolik, bo jednak będzie nas szóstka i bałam się, że nie będzie miejsca, żebyśmy usiedli przy jednym stoliku, ale na szczęście się udało. Mam już stolik i mam tutaj, słuchajcie, kawę po sopocku. O, prawie bym wylała, wybaczcie, źle chwyciłam. I tutaj właśnie jest kawa po sopocku i to jest właśnie taka y, inny rodzaj kawy. Jest tutaj y, dwa razy ekspres, espresso, y, do tego jest mleko skondensowane, mięta i coś jeszcze, więc pomyślałam, że sobie to przetestujemy na vlogu. Wiem, że lubicie takie testy, więc ja sobie teraz tą kawę zamieszam. Mięta wpadła mi do środka, ale okej. I wygląda trochę jak, słuchajcie, cappuccino. Zostawię sobie tą miętę w środku, żeby nabierało smaku. Tylko zawsze jak mam takie szklanki bez uchwytu, to troszeczkę ciężko mi podnieść, ale próbuję.
Wow, to było coś niesamowitego. Jak wiecie, ja bardzo rzadko piję kawę. Jak już to właśnie sięgam albo po kawę mrożoną, albo po cappuccino. I muszę przyznać, że ta kawa jest naprawdę dobra. I wzięłam ją tylko i wyłącznie dlatego, że a jestem dzisiaj lekko nieprzytomna, a po drugie nie ma tutaj w lokalu niestety herbaty, więc zdecydowałam się na kawę i poprosiłam o polecenie najlepszej według tutaj pani kelnerki kawy i muszę przyznać, że ona robi robotę, jest przepyszna, jest intensywna, ale niezbyt gorzka. Do tego właśnie to, że ona jest z kostkami lodu, z mlekiem i jeżeli chodzi o miętę, to jest to taki dodatkowy plus, dodatkowy smak, którego do tej pory nie spotkałam, bo w sumie zapomniałam, powiedziałam wam, że głównie biorę mrożoną kawę, a jeżeli chodzi o ciepłą kawę, to cappuccino i właśnie to dwa razy espresso z kostkami lodu przypomina trochę cappuccino, ale jest intensywniejsze i właśnie ta mięta fantastycznie to przełamuje. Więc powiem wam, że jeżeli się wybierzecie tutaj, to spróbujcie sopockiej kawy, bo naprawdę jest dobra. A ja się niesamowicie cieszę, że wreszcie spotkam się z Basią i z Łukaszem, bo oczywiście jak zawsze całkiem przypadkiem miałam rację, słuchajcie, bo widzieliśmy się chyba pół roku temu ostatnio, czy nawet dłużej. I ja wtedy właśnie jak się żegnaliśmy, to się śmiałam do Basi, że co, to teraz widzimy się za pół roku, na co Basia mi, nie no co ty, zobaczymy się szybciej. Ale widzicie, życie się tak układa, że mi się sprawy pokomplikowały prywatne, dlatego miałam bardzo dużo na głowie. Oni też mieli bardzo dużo rzeczy na głowie i swoich planów i potem się okazywało, że jak pisaliśmy, to tak, i wtedy kiedy mi pasowało, to im nie pasowało, a wtedy kiedy im pasowało, to mi nie pasowało. I wiecie, i to jest najbliższy wolny termin, który udało nam się ustalić wspólnie i nie będę ukrywać, że bardzo się cieszę, bo stęskniłam się za Basią, za Łukaszem, za dzieciakami i wiem, że to będzie bardzo fajne popołudnie i będzie też bardzo smacznie, a, a że Basia jest naczelną fanką pizzy, to nie mogłam nie zaproponować nowego lokalu, czy właśnie Casa di Paola. Chcę, żeby to Basia oceniła pizzę, bo od lat chodzimy na pizzę, chociaż ja nie lubię pizzy. Tak, to jest fenomen, widzicie, ale jak ja idę z kimś mi bliskim, to nie mam problemu zjeść kawałka pizzy, a ja sama zazwyczaj wybieram inne dania. Mimo wszystko cieszę się, że będę mogła spróbować w nowym lokalu pizzę od wujka Paolo, bo tak jak wam ostatnio wspominałam, mi się nie opłaca brać samej pizzy, bo ja jej nie zjem. A dzisiaj właśnie przy Basi, przy Łukaszu spróbuję i później wam powiem, jak mi smakowało. Jest po godzinie siedemnastej, a ja jestem już po spotkaniu z Basią, Łukaszem i dzieciakami i muszę przyznać, że to spotkanie było mi potrzebne.
Zjedliśmy przepyszną pizzę. Wybaczcie brak przebitek z pizzy, ale po prostu jak przyszły pizze, to byliśmy tak głodni, że po prostu od razu zaczęliśmy jeść. Nawet nie pomyślałam, żeby zrobić sobie jakiekolwiek zdjęcie. My z Basią na spółkę wzięliśmy mimozę. Jest to pizza ze śmietanowym podkładem, z szynką, kukurydzą, wiecie, taka bardzo delikatna i nam mega smakowała. E, jeszcze dodatkowo wzięliśmy dla dzieci margaritę i parmeńską, chyba jeżeli się nie mylę, albo coś na P, nie pamiętam teraz. E, I wszystkie pizze były bardzo dobre. Łukasz się kłócił, że ta ich była lepsza. My się śmiałyśmy z Basią, że ta nasza była lepsza. Wszystkie pizze poszły. Jeszcze domówiliśmy, słuchajcie, jedną margaritę, bo tak dzieciom smakowało. Więc naprawdę pizza u wujka Paola jest genialna. Więc zarówno polecam wam tiramisu, jak i pizzę. Potem właśnie wsadziłam słuchawki w uszy i przyszłam tutaj do aquaparku nagrywać materiały, bo chciałabym iść na mszę o godzinie osiemnastej, ale muszę najpierw to konsultować z siostrą, bo nie wiem, czy potem nie mamy wyjścia właśnie taką większą ekipą we Władysławowie, więc próbowałam się do siostry dodzwonić, ale na razie nie odbiera, więc zobaczymy, jak oddzwoni. Moim planem jest, żeby właśnie pójść na mszę i po prostu wracać pociągiem dziewiętnasta trzydzieści, ale może tutaj nastąpić drobna zmiana. Teraz weszłam do Toko Sushi, zamówiłam sobie herbatę, bo jedyny właśnie minus właśnie Casa di Paolo jest to, że nie ma herbaty, a nie będę ukrywać, że ta pizza była przepyszna, ale trochę się przejadłam i teraz mam ochotę na gorzką, mocną herbatę. I dodatkowo zamówiłam tutaj w Toko, bo nie, przepraszam, jestem Kito Sushi w aquaparku i zamówiłam mango sticky rice, żeby przetestować go na rolce, bo pierwszy raz widzę, żeby w razie pojawiło się mango sticky rice. Może wcześniej było, ja nie zwracałam na to uwagi, bo tak też mogło być, ale kiedy zobaczyłam to w menu, to stwierdziłam, że chcę spróbować i po prostu przy okazji wam nagrać to na krótką formę, więc pewnie ta rolka wyszła dużo szybciej niż ten vlog, chociaż niekoniecznie, bo to zależy, ja teraz będę też nagrywać rolki do przodu, więc na pewno nagram ten test i nagram jeszcze jeden e, ranking, bo musiałam potem szybko iść na pociąg we Władysławowie, więc nagrałam tylko outfit i dwa rankingi, a teraz chciałabym dograć jeszcze trzeci ranking e, i właśnie ten test Mango Sticky Rice. Jestem bardzo ciekawa, bo o tym deserze dowiedziałam się od e, kurczę, Wojasa, Wojtasa. E, chodzi o osobę, która nagrywa z Książulem. E, to właśnie on jak był z dziewczyną w Tajlandii, to e, testowali mango sticky rice i e, napiszę wam tutaj na dole, o kogo chodzi. E, I zawsze mnie to ciekawiło, bo to jest po prostu ryż z mlekiem i z mango. Jestem ciekawa, jak to będzie tutaj smakować i czy mi zasmakuje. Ja Lubię, inaczej, nie lubię ryżu suchego, z sosem bardzo lubię, nie przepadam za mlekiem, ale mango uwielbiam. Więc jestem naprawdę ciekawa, czy mi ten deser zasmakuje, ale nie będę tutaj robić testu na vlogu, bo też nie ma to większego sensu. Takie wygadanie się Basi i Łukaszowi dobrze mi zrobiło. Zrobiliśmy sobie taką szybką aktualizację, co u nas słychać i co się zmieniło i ogólnie fajnie, że udało się spotkać, bo oni jutro wyjeżdżają na wakacje, bo właśnie Basia ma urlop i udało się tak zgrać, że właśnie przed ich wyjazdem, e, wiecie, udało się spotkać, a jutro się pakują w auto i jadą na drugi koniec Polski, więc jestem z tego powodu niesamowicie szczęśliwa. E, I powiem wam, że kurczę, znam Basię od tylu lat. Łukasza znam też, ale bliżej poznałam go dość niedawno, natomiast Basię znam od dwunastu, czternastu lat, jakoś tak. Powiem wam, że straciłyśmy rachubę i fajnie się tak spotkać. Ona pamięta przeróżne czasy, przeróżny mój poziom sprawności i też jest turbo opiekuńcza, jeżeli chodzi o mnie. I troszeczkę, o dziękuję bardzo, troszeczkę przeżywała to, że będę szła sama aż z handlowej, wiecie, aż z Rakowa tutaj do Redy, ale ja mówię, Basiu, ja tak zawsze chodzę, ale okej.
Proszę, deserek.
I widzę, że w tym świetle się świecę, chociaż wcale tak mocno się nie świecę. I przyszedł mój mango sticky rice, więc postaram się wam go pokazać. Zobaczcie, ten deser prezentuje się tak, ale test będzie na krótkiej formie, jest w ogóle ciepły. Myślałam, że będzie zupełnie inaczej podane, ale okej, więc muszę powolutku wsadzać telefon na selfie stick i zabrać się za nagrywanie testu, więc pewnie się odezwę do was albo po mszy, albo przed pociągiem. <laughs> Dałem znać, że szybciej jadę do Władysławowa i cieszę się, że dzisiaj mam taką e, fajną niedzielę i jeszcze nie wiem, jakie będą plany na wieczór, czy po prostu spędzimy je w domu, czy będzie gdzieś wyjście, ale tak naprawdę niezależnie od tego, jakie będą plany, to już wiem, że będzie fajnie. Najgorsze jest to, że jutro muszę jechać, a właśnie muszę jeszcze napisać do Oskara, bo miałam się w poniedziałek lub wtorek z Oskarem zobaczyć na obiedzie i muszę mu powiedzieć, że jutro jadę do Gdyni i załatwić jedną sprawę, e, więc fajnie by było, jakby się udało jutro spotkać, ale to zobaczymy, czy to się uda zgrać ze sobą, bo to wcale nie jest takie oczywiste. Czy nagrywam się do Was z reckiego tunelu? Tak, ponieważ strasznie wieje i jakbym nagrywała coś na zewnątrz, to niestety byście nic nie słyszeli. Jestem już po rozmowie z Martyną i czekam na pociąg. Już też pisałam z moją siostrą i prawdopodobnie wychodzimy jeszcze na miasto, więc zamiast do portu to będę wysiadać we Władysławowie, pójdę szybko do toalety i ruszymy po prostu na miasto. Wybaczcie trochę taki nie do końca ciekawy kadr, a to dlatego, że teoretycznie ręka już wróciła całkowicie do sprawności, ale jeszcze ciężko mi utrzymać ten ciężki aparat, tak wiecie, na spokojnie. Mam około dziesięć minut do pociągu, dlatego zeszłam do tunelu. Od razu sobie sprawdziłam, czy druga winda działa, bo niestety często jedna z wind jest zepsuta, ale na szczęście działa, więc nie będę musiała iść na przejście, więc mogę sobie tutaj troszeczkę dłużej do Was porozmawiać. I powiem Wam, że tęsknię za Redą, bardzo tęsknię.
Często też mnie pytacie, czy ja się wyprowadziłam z Redy, czy na stałe przeprowadziłam się do siostry. Nie, to jest po prostu chwilowe rozwiązanie. Nic więcej wam nie mogę na razie powiedzieć, bo po prostu jesteśmy na etapie wielkich zmian i w sumie sami nie wiemy, jak to wszystko się skończy. Wybaczcie, trochę pocięty ten klip, ale robię przerwy, żeby mi ręka nie cierpła. I dlatego potrzebuję właśnie dużo waszej cierpliwości i to nie jest tak, że ja wam nie chcę czegoś powiedzieć, tylko po prostu na chwilę obecną mamy kilka planów, kilka możliwości i nie wiem, które z nich będą, wiecie, realizowane, nie wiem, które wypalą, więc na razie nie chcę nic mówić, żeby potem wam nie mówić, że jednak znowu zmieniamy plan, potem znowu zmieniamy plan, potem znowu zmieniamy plan. Zawsze się staram jednak e, robić tak, żeby mówić wam to, co jest, wiecie, pewne, a nie to, co jest niepewne. I mam nadzieję, że to rozumiecie i że szanujecie. O, i właśnie u góry jedzie pociąg. Nie będę ukrywać, że bardzo tęsknię za Redą. Tutaj jest moje miejsce, tutaj są moje miejscówki i spacerowe, i takie, wiecie, osobiste. Do tego mam tutaj grono swoich znajomych i brakuje mi tego, chociaż powiem wam, że takie wakacje we Władysławowie też nie są złe. I oczywiście jest mi naprawdę bardzo dobrze u siostry, ale wiadomo, że każdy woli być u siebie, to chyba jest w miarę logiczne. Ten klip będzie pocięty jak francuski ser i wybaczcie, a to nie jest dlatego, że nie potrafię zebrać myśli, tylko dlatego, że naprawdę ciężko mi trzymać aparat w ten sposób, ale chciałam się do was odezwać. Mam nadzieję, że tym razem będzie dobrze jechać pociągiem, bo rano było tak tłoczno, że miałam problem, żeby wysiąść. Część ludzi musiała wysiąść, wiecie, tych, którzy stali w przejściu, bo nie byłam w stanie po prostu sama wysiąść. I to było masakra, więc mam nadzieję, że teraz już będzie w pociągu dużo spokojniej i że nie będzie żadnych problemów i że dojadę do Władka, wiecie, bezproblemowo, w przyjemnej atmosferze. Za chwilkę wyciągnę sobie słuchawki i będę słuchać muzyki i pewnie odezwę się do was już we Władysławowie.
Many hours later.
Zobaczcie ten dziwny kadr, ale jest naprawdę późno, jest około północy i nastąpiła przerwa we vlogu, bo jak dojechałam do Władysławowa, to już czekali na mnie na peronie właśnie siostra z mężem oraz ekipa właśnie, z którą wyszliśmy na miasto. I chciałam się do was na mieście odezwać, ale powiem wam, że Władek w sezonie jest masakryczny, jeżeli o to chodzi, bo byliśmy w jednej kebabowni i ja akurat nie miałam ochoty nic jeść, bo się tak najadłam pizzami, potem wiecie, byłam na tym deserze, że nie miałam ochoty po prostu na żadnego fast fooda, wiecie, o dwudziestej drugiej. I siedzieliśmy sobie, gadaliśmy, ale tam była tak głośna muzyka i nie było żadnych wolnych stolików, a też nie chciałam, wiecie, wyskakiwać z nagrywaniem, żeby też wszyscy milczeli. Potem próbowałam znaleźć gdzieś w okolicy jakiś, wiecie, stolik, gdzie nie będzie głośno, albo nie było stolika, albo przy stoliku była głośna muzyka, więc nie było gdzie nagrywać. A dlatego też pomyślałam, że po prostu jak wrócę tutaj do siostry, to się nagram na spokojnie i zakończę tego vloga. Ogólnie nie miałam w planie wracać koło północy do domu, tym bardziej, że jutro rano muszę wstać i jechać dalej w świat, bo jutro załatwiam kolejne sprawy. Jestem w ogóle bardzo ciekawa, czy jutro dam radę spotkać się z Oskarem, czy nie, ale to się wszystko ukaże w praktyce. Wiem tylko tyle, że jutro jadę do Gdyni, mam do załatwienia jedną sprawę, muszę nagrywać vloga oraz nagrywać Q and A.
Więc to jest na pewno to, co muszę zrobić jutro. A co będzie... A, jeszcze nagrać ze trzy cztery TikToki. A co potem się okaże, to zobaczymy. Pisałam do Oskara, że jak coś, to jestem wolna o czternastej, ale jak się nie uda spotkać, to wiecie, to po prostu A, wrócę szybciej do Władysławowa, B, ja mam co robić w Gdyni, tak? Ja sobie <laughs> zawsze znajdę zajęcie, więc tym się akurat jakoś wybitnie nie martwię. Ale też nie chcę jakoś na siłę przedłużać, to naprawdę był dobry dzień. I w ogóle wiecie co, bo Władku jest tak zimno. Ja w ogóle pisałam do siostry, bo siostra do mnie pisała, że oni wychodzą i że będzie, pójdziemy sobie na miasto, w cudzysłowie taki jest nasz tekst. To ja napisałam do siostry, żeby po prostu wzięła mi z domu kurtkę, bo w Gredzie było spoko, ale tutaj jest tak chłodno, że ja, słuchajcie, teraz chodziłam cały wieczór w mojej kurtce, mojej bomberce właśnie z Sinsay, a wcześniej w ogóle nie miałam przy sobie, więc nie był to jakiś większy problem. Dlatego cieszę się, że siostra mi zabrała i jak tylko właśnie byłam na peronie, od razu mi ubrała kurtkę, wiecie, żeby było ciepło. Myślałam, że gdzieś w lokalu ją zdejmę, ale siedzieliśmy jakby na takim ogródku, no i było chłodno, no nie oszukujmy się. Trochę mi zmarzły nogi, no bo mam tylko skarpetki, wiecie. Nie, bo mam baletki, ale nie mam rajstów, tylko skarpetki i czuję, że tutaj w udach było mi trochę chłodno. Ale mimo wszystko to był bardzo, bardzo dobry dzień i cieszę się, że spędziłam go tak. Co prawda jutro pewnie będę wykończona, a we wtorek padnę, ale to nie jest istotne. Jeszcze nie wiem, czy właśnie we wtorek nie będę jechać i spotkać się z Oskarem, ale jak coś, to we wtorek już nie będę nagrywać filmu, więc zobaczymy, czy się po prostu uda nagrać spotkanie z Oskarem, czy też nie, i czy w ogóle uda się spotkać, ale to jest zupełnie inny temat. Mówiłam, że nie chcę przyciągać, a cały czas przyciągam, ale nieistotne. Czas kończyć tego vloga. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Dziękuję wszystkim, którzy lajkują moje filmy, komentują, subskrybują. Dziękuję wszystkim moim wspierającym oraz patronom. W kolejnym filmie widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, cześć.